Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na Q and A. Postanowiłam nagrać taki film, dlatego że ostatni pojawił się w zeszłym roku na pewno, <laughs> natomiast e, od tamtego czasu przybyło Was tutaj naprawdę bardzo dużo i dlatego też zostawiłam Wam skrzyneczkę na Instagramie, żebyście mogli zadawać mi pytania. Pierwsze pytanie, które bardzo często też się powtarza, em, to pytanie, na jaki poszłaś kierunek studiów. Em, Cztery lata temu poszłam na farmację, teraz zaczynam właśnie czwarty rok, a w tym roku jeszcze sobie dołożyłam położnictwo. Pięć klasyków, które lubisz najbardziej. To będzie losowa kolejność, ale Ania z Zielonego Wzgórza, Przeminęło z wiatrem, Dziwne losy Jane Eyre, Frankenstein i nie wiem, co by było piąte. Na pewno bym coś znalazła, ale te cztery mi tak od razu przyszły na myśl. E, aha, wiem, Thomas Hardy i albo Z dala od zgiełku, albo Tessa, chociaż w sumie Kozioł Ofiarny też. Ale z takich starszych to y, jednak któraś książka Thomasa Hardy'ego. Czy zamierzasz się przeprowadzić? Słuchajcie, życie ma to do siebie, że jest zaskakujące, ale na pewno nie będę do końca życia żyła w kawalerce. I to jeszcze w takiej małej ka- kawalerce. Team kot czy team pies? Um, jeszcze cztery lata temu powiedziałabym na pewno, że team pies. I chyba dalej jednak kieruję się komu, ko, ku temu, że jestem team pies, ale koty uwielbiam równie mocno. Więc y, trudno powiedzieć. Myślisz, że kiedyś jeszcze zmienią Ci się gusta czytelnicze, na przykład zaczniesz czytać science fiction albo horrory? To jest w ogóle dziwna sprawa, dlatego że mm, bardzo często mnie pytacie, kiedy wreszcie wrócę do tego i tego gatunku. A ja mam takie trochę przeświadczenie, że jakby nie patrzeć, to ja tych gatunków, ja mam taki tak naprawdę taki trochę miks gatunkowy na kanale. Um, I też y, ja sama na sobie czuję presję, żeby w miesiącu czytać jak najwięcej różnych książek. Mimo że na przykład czasami mam ochotę czytać tylko i wyłącznie literaturę dziecięcą, to ja czuję, że nie mogę tego robić, bo później um, no jednak literatura dziecięca jest chyba najmniej, najrzadziej czytaną literaturą e, przez osoby dorosłe, czy też w ogóle starsze. To jest dla mnie czasami ciekawe, bo z jednej strony mam wrażenie, że ja się strasznie staram o to, a i tak cały czas jest za mało. I, i e, trochę już postanowiłam na sobie nie wywierać takiej presji. Um, czy sądzę, że mi się zmienią gusta czytelnicze? Patrząc na to, jak bardzo one się zmieniły na przestrzeni tych trzech lat, kiedy istnieje kanał, <laughs> to jestem pewna, że mi się jeszcze zmienią i to bardzo. Co Cię najbardziej irytuje w BookTubie? Hmm, nie ma chyba takiej rzeczy, która by mnie irytowała stricte w BookTubie. Um, natomiast nie lubię tworzenia kółek wzajemnej adoracji i mówienia o tym, bo już się spotkałam po prostu z takimi plotkami na swój własny temat, że aż się sama dziwiłam, z czego to wynikło. I sama po prostu nie lubię, jak się tworzy mm, kłótnie tam, gdzie ich po prostu nie ma. Ile musi minąć czasu od ułożenia puzli, zanim je schowasz do pudełka? Yy, musi minąć tyle czasu, żebym zdążyła zrobić zdjęcie Więc tak mniej więcej trzydzieści sekund. <laughs> Naprawdę mało jest puzli, które byłyby dłużej. W szczególności, że jakby, tak jak powiedziałam, ja mam dosyć małe mieszkanie, więc yy, i one leżą na podłodze. Na przykład teraz mogę Wam zrobić zdjęcie, jak wygląda podłoga w trakcie nagrania. Yy, I no, no nie mam po prostu <laughs> miejsca, żeby je trzymać. Kiedy pojawi się film o twórczości Montgomery? Taki film pojawi się w momencie, w którym przeczytam wszystkie książki Montgomery. Jaka jest najcenniejsza pod względem sentymentalnym książka, którą posiadasz? Um, tak naprawdę ja tą moją biblioteczkę taką rozległą um, kolekcjonuję od początku kanału, czyli powiedzmy tak od trzech lat i zasadniczo nie mam tutaj jeszcze takich książek, które by były dla mnie bardzo, bardzo sentymentalne. E, Z takich, które faktycznie gdzieś tam były wielokrotnie przeze mnie czytane i, i w, zdobywane w, w różne dziwne sposoby, no to jest seria Harry Potter w wydaniu, pierwszym wydaniu Media Rodziny. E, I póki co tylko to mi przychodzi na myśl, ale na pewno za kilka lat będzie tego dużo więcej. Czy myślałaś kiedyś o napisaniu książki? Tak, kiedy byłam młodsza, nawet miałam plan, żeby nagrać na kanał em, reakcję na, <laughs> na pierwsze rozdziały mojej książki, którą napisałam w szóstej klasie. Um, jeżeli chcecie takie coś zobaczyć, to dajcie znać, ale ja też... Y, no to będzie straszny cringe. Um, ale teraz też bym chciała napisać książkę, natomiast gdybym miała określać, jak gdy, jaki to by był gatunek, to prawdopodobnie w tym momencie byłaby to literatura dziecięca. Ile razy się przeprowadzałaś? Na filmach są chyba trzy lub cztery różne mieszkanka. Przeprowadzałam się trzy razy, a na filmach były cztery różne mieszkania, razem z tym, które co jakiś czas możecie widzieć, czyli domem moich rodziców. Czytasz wolniej klasyki, czy tak samo jak inne książki? Słuchajcie, <laughs> ja generalnie nie lubię pytań o to, jak szybko coś czytam, bo ja, ja, ja się nad tym w ogóle absolutnie nie skupiam. Nie ma czegoś takiego, że wiecie, ja siedzę i, i, i nie wiem, mówię sobie pół godziny i koniec. Ja czytam tyle, na ile mam ochotę, czytam tak szybko, jak czuję, że w danym momencie jestem w stanie yy, i to naprawdę różni się w zależności od mojego humoru, od mojego zmęczenia. Nie jestem po prostu fanką szufladkowania takich czynności, bo sama na to nie zwracam uwagi i czasami aż czuję presję, kiedy po prostu jestem zasypywana takimi pytaniami. Ty i Madzia to siostry. Słuchajcie, to jest pytanie, które się pojawia bardzo często. Chodzi tutaj oczywiście o Magdę Getbooki. My nie jesteśmy siostrami, to znaczy my się tak z tego śmiejemy, bo po prostu bardzo często jesteśmy mylone, ale nie jesteśmy siostrami, wręcz nie mogłybyśmy być, ponieważ Magda jest ode mnie młodsza o miesiąc i cztery dni. A raczej w medycynie nie widziało się takich przypadków porodów. Nie chciałabyś mieć w domu jakiegoś zwierzaka, żeby było ci raźniej. Zgaduję, że chodzi o tu tutaj mieszkanie. Tak jak mówiłam, jest małe, zrobiłabym krzywdę zwierzęciu, gdybym miała je tutaj trzymać same, samo, bo to, to To nie byłoby dobre miejsce dla jakiegokolwiek zwierzątka. Chcesz pracować w aptece po farmacji? Nie wiem, gdzie będę pracowała. Słuchajcie, ja już się nauczyłam e, od czasu, gdy wyprowadziłam się od rodziców, że życie potrafi być tak zawrotne, że nie ma co tworzyć e, <laughs> jakichś oczekiwań i e, planów, bo może się zmienić. Słuchajcie, ja na pierwszym roku bym nie pomyślała, że będę brała sobie drugi kierunek studiów i to, że to będzie położnictwo. Więc e, nie wiem, co będę robiła. Mam nadzieję, że to, co będę robiła, będzie sprawiało mi przyjemność. Wolałabyś popłynąć na dno rowu mariańskiego, czy polecieć w kosmos i oblecieć księżyc dookoła? Ehm, hmm. Chciałabym i to, i to, <laughs> tak naprawdę, natomiast ten księżyc to mnie jako tako nawet nie interesuje. Wolałabym już podlecieć na przykład pod Jowisz, pod taką dużą planetę i zobaczyć jakby jej ogrom. Znaczy nawet nie zobaczyć, bo chyba bym nie była w stanie nawet tego objąć swoim ludzkim wzrokiem. E, ale kosmos ma chyba trochę więcej potencjału takiego mm, do zwiedzania. Natomiast z drugiej strony, gdybym miała odpowiednie światło e, i mogłabym zobaczyć ryby, e, czy też w ogóle stworzenia żyjące na dnie rowu mariańskiego, to też bym była zachwycona. Fakt faktem musiałabym być w jakiejś takiej, wiecie, turboszczelnej czymś, bo em, ja nawet jak gram na tym, to jak to się nazywa? V R, tak? To takie, co się nakłada na oczy i mm, są takie gry, że jakby się czuje rekina, który do nas podpływa, to ja potrafię wpaść w taką panikę, że nie wiem, co by było, gdyby to było prawdziwe. Kim pisarzem, pisarką oprócz Lucy Maud Montgomery poszłabyś na kawkę? E, poszłabym z Charlotte Bronte, albo generalnie którą, z którąś z sióstr, natomiast e, tylko w momencie, w którym one też by chciały, bo same one w ogóle były bardzo skryte, więc z nimi. Um, a jeżeli chodzi o takich autorów, którzy żyją jeszcze, no to oczywiście z Wiktorią Schwab. Jak poznałaś Zuzę z Zaksiążkowanych? Pojechałam do Poznania nagrywać y, ulubionych, ulubione książki księgarzy i się spotkałyśmy. I w tamtym momencie wy nawet nie wiedzieliśmy, że nie wiedzieliście, że się spotkałyśmy, bo nigdzie o tym nie mówiłyśmy. Um, I takim sposobem się poznałyśmy na żywo, a później wiadomo, znaczy wcześniej chyba rozmawiałyśmy jeszcze przez telefon. Czyli jak zaznaczasz e, książkę karteczkami, to każdy kolor ma oddzielne znaczenie. E, zgaduję, że chodzi po prostu o znaczniki, tak jak na przykład mam e, na plebanii w Haworth. E, nie, akurat nie mam czegoś takiego, żeby było, były emocje co do uczucia. Emocje, <laughs> inaczej, kolory dopasowane do emocji, dlatego że em, bardzo często, jeżeli ja już coś zaznaczam, to albo mnie to bardzo em, personalnie dotyka, albo to jest dla mnie w pewien sposób ważne, więc tak naprawdę kręciłabym się wokół trzech kolorów znaczników. Jak Twoje nastawienie przed studiowaniem dwóch kierunków na raz? Em, trochę się stresuję, ale zdaję sobie sprawę, że jestem tym typem osoby, która im więcej ma na głowie, tym lepiej się czuje.
Jakkolwiek dziwnie by to nie brzmiało. Jak przygotowałaś się do matury? Masz jakieś rady? Słuchajcie, jeżeli miałabym teraz jeszcze raz zdawać maturę, tak jak to robiłam będąc w trzeciej klasie liceum, to bardzo bym, bardzo bym już tego nie chciała. Uważam, że jakby matura jest skonstruowana y, źle po prostu, mm, bo nie sprawdza wiedzy, nie sprawdza tego pod... Ja, to znaczy ja chyba jestem po prostu zwolenniczką y, testów przed, y, przed jakby dostaniem się na studia, tak jak to było jeszcze, nie wiem, z trzydzieści lat temu, y, bo to ma po prostu więcej sensu niż taka matura, która, y, wiecie, nieważne czy chcecie iść na nie wiem, leś- kierunek leśniczy czy na kierunek lekarski, musicie mieć bazowo tę samą wiedzę. Bo jakby to nie ma większego sensu. Wiadomo, że jeżeli chcecie iść na kierunek związany z roślinami, no to bardziej się będziecie interesowali botaniką, a jeżeli na kierunek związany z medycyną, no to wiadomo, że bardziej będziecie się interesowali ciałem człowieka. Więc trochę, trochę to moim zdaniem nie jest zbyt dobre. Czy mam jakieś rady? Nie stresować się i nie robić sobie tego, co robi wiele osób, czyli um, nie pozwalanie sobie na wychodzenie weekendami gdzieś na imprezy, bo to jest... Y, nie ma to większego sensu i też nie zarywajcie nocek, bo na to przyjdzie czas. To znaczy ja generalnie jestem osobą, która Wam powie, żeby nie zarywać nocki dla nauki. Jakie jest Twoje największe książkowe rozczarowanie tego roku, jak do tej pory? Um, z takich, które akurat w tym momencie mi się <laughs> przypomina, no to um, Szkarłatna Litera, Pokuta, Pieśń o Achillesie, Angst with Happy Ending, ale wiem, że też było takie coś, co mnie strasznie zawiodło i o tym mówiłam na kanale. Teraz sobie oczywiście nie przypomnę, ale pod koniec roku oczywiście będzie film na temat, yy, na temat rozczarowań i najlepszych książek tego roku. Skoro jestem młodsza od Ciebie, mam się do Ciebie zwracać na Ty czy na Pani? Oczywiście, że na Pani. Yy, <laughs> oczywiście, że na Ty. Proszę się do mnie nie zwracać na Pani. Ja yy, cały czas zapominam, że już nie mam osiemnastu lat, ale proszę się nie zwracać do mnie na Pani, bo to jest... Yy, to nie ma większego sensu, słuchajcie, bo jesteśmy tutaj, ja się do Was zwracam na Ty, więc Wy też się zwracajcie do mnie na Ty. Wyobrażasz sobie zostać na stałe w Paryżu? Nie, dlatego że nie wyobrażam sobie w życiu mnie mówiącej w języku francuskim, bo jest on dla mnie absolutnie y, nielogiczny <laughs> i za dużo jest tam po prostu rzeczy, które się zjada bezsensownie. Ja, y, jak już mam mówić w jakimś języku, to jest to albo język angielski, albo język włoski. Um, I też we Włoszech i w Londynie prędzej bym siebie widziała żyjącą tak na stałe. Skąd jestem? Pochodzę z okolic Bielska-Białej, a obecnie mieszkam w Warszawie. Jak często oglądasz filmy lub seriale, bo wiem, że głównie książki to dużo. Czy masz jakieś ulubione filmy, ukośnik seriale?
Ja mam problem, bo ja nie potrafię się skupić na filmie albo na serialu, jeżeli jestem sama, bo bardzo szybko jestem w stanie po prostu zacząć myśleć o czymś innym i ja odlatuję. Um, więc ja nie jestem dobra w oglądaniu filmów, ale jeżeli chodzi na przykład o chodzenie do kina na filmy, no to jak najbardziej. Nawet jeżeli jestem z kimś i mam oglądać film, to wtedy też jak najbardziej się skupiam, po prostu sama nie jestem w tym dobra. E, czy mam jakieś ulubione filmy albo seriale? Filmy oczywiście, że mam ulubione. Taki, który mi teraz przychodzi na myśl, to mm, Teoria Wszystkiego. Ale tych filmów jest dużo. Bardzo lubię Wiek Adaline. Um, Pianistę lubię z takich oczywisty, oczywistości. Tego jest dużo, tylko ja po prostu tego nie pamiętam. A jeżeli chodzi o seriale, to ich mam kilka i to jest na pewno Teoria Wielkiego Podrywu. E, to jest na pewno Ania, nie Anna. To jest... E, bardzo lubiłam kiedyś Zołza, Nie zadzieraj z Zołzą spod dwadzieścia siedem. Coś takiego. E, lubię Sex Education, lubię The Umbrella Academy. I chyba to tyle. <laughs> Chyba więcej nie oglądam. Czy byłam kiedyś na wymianie w innym kraju? Byłam na takich zwykłych szkolnych, więc byłam w Grecji na dziesięć dni i byłam we Włoszech na siedem dni. Jaka była Twoja ulubiona lektura w podstawówce? Nie pamiętam, czy miałam jakąkolwiek ulubioną, może Chłopców z Placu Broni, <laughs> ale pamiętam, że miałam znienawidzoną i to była, uwaga, Ania z Zielonego Wzgórza. Tak, tak, wiem, wiem. <laughs> Niezwiązane z książkami, jakiego podkładu używasz, Twoja skóra zawsze wygląda i ten taki znaczek bardzo ładny. Um, nie używam już od jakichś czterech miesięcy podkładu na filmach, bo e, było po prostu za ciepło, żebym go nakładała i po prostu czułam, że to ze mnie spływa. Więc teraz już nie używam. Wcześniej używałam Healthy Mix z Bourjois. Numer pięćdziesiąt jeden, tak czy inaczej. Ile czasu już znasz osoby z BookTube'a, na przykład Zuzę, Magdę, bestsellerki, Łukasza, Karolinę i tak dalej. E, więc tak. Bestsellerki poznałam na, e, właściwie Martę bestsellerkę spotkałam przelotem na e, koncercie Florence and the Machine w marcu dwa tysiące dziewiętnastego. E, później w maju dwa tysiące dziewiętnastego poznałam Zuzę i Annę, właśnie bestsellerkę. E, później jakoś tak poszło, że całą tę ekipę poznałam chyba na W T K. Tak, na W T K. I wtedy poznałam na pewno Rotana, Sylwię My Books My Life, y, Olę Książkowego Freaka, Karolinę Kombuk, y, Pannę Sasnę. Tak czy inaczej właśnie tę ekipę tam poznałam. Poznałam tam też Łukasza po raz pierwszy. Y, spotkaliśmy się na chwilę, żeby sobie zrobić zdjęcie razem. Y, Zuzę poznałam w zeszłym roku, w dwa tysiące dwudziestym. Y, to też przelotnie. A Magdę w zeszłym roku też w dwa tysiące dwudziestym, ale w wakacje.
Wyszłyśmy sobie na kawę w Bielsku. Dostałam pytanie o co to za kuku na nosie. Tak jak mogliście widzieć, ja tutaj miałam naczynko, tu albo po tej, nie, nie pamiętam, po której z tych stron. I ja tego naczynka próbowałam się y, pozbywać już dwukrotnie laserem, ale ono jest bardzo głęboko, więc y, dlatego wyglądałam, jakby ktoś mnie uderzył w nos. E, informuję, bo to też było bardzo dużo pytań. Tak samo jak o to, dlaczego czasami na filmach mam e, tu takie białe zauszniki. E, To nie jest modne, <laughs> to nie jest nic modowego. E, Po prostu mm, mam rany na uszach i staram się ich w ten sposób pozbyć. Jakbyś nie zdała matury, to co byś zrobiła? Nic bym nie zrobił inaczej. E, odpowiem za siebie. E, nie brałam w ogóle pod uwagę takiej możliwości, ze względu na to, że ja zawsze byłam e, paskową uczennicą. E, ale gdyby na przykład była sytu- to była sytuacja, że moje, moje, mojemu dziecku się tak coś stało, no to, to bym się sama tym nie przejmowała, bo to jest tylko matura. I tak jak mówiłam wcześniej, trochę dla mnie bez sensu jest to, że ona jest zrobiona tak naprawdę, wiecie, pod linijkę wszyscy mamy być tacy sami. Pod linijkę wszyscy mamy mieć taką samą wiedzę z zakresu botaniki, tego, tego i tamtego. E, czy też, nie wiem, z czytania ze zrozumienia, no jak to tam było na polskim? Nie pamiętam, jak to tam było na polskim, tak czy inaczej ja żadnej matury z języka polskiego nie rozwiązałam przed moją maturą z języka polskiego. I nie uważam, że to jest jakaś ujma, jeżeli coś się nie uda, potknie się noga, czy, czy jeżeli na przykład matematyki się nie rozumie, bo nie każdy jest w stanie zrozumieć matematykę, ja sobie z tego naprawdę w stu procentach zdaję sprawę. Zresztą em, douczałam uczniów, którzy mieli e, problemy z matematyką, więc nie uważam, żeby to było jakąkolwiek ujmą i że ktoś miałby się poczuć przez to gorzej. Więc jeżeli jesteście w takiej sytuacji, naprawdę nic się nie dzieje. Ile książek czytasz średnio w ciągu roku? W zeszłym roku przeczytałam sto osiemdziesiąt osiem, jeżeli się nie mylę, a w tym roku póki coś sto siedemdziesiąt sześć. Pamiętajcie, że ja czy- słucham bardzo wielu, wiele książek właśnie w formie audiobooków, bo mam to szczęście, że gdy byłam mała, to rodzice puszczali mi audiobooki do zasypiania i takim sposobem jestem po prostu słucha- słuchowcem i nie robi mi to żadnej różnicy. Jak nauczyłaś się żyć w nowym mieście bez rodziny i przyjaciół? To jest pewnie pytanie, które, które wiele osób sobie teraz zadaje, w szczególności, że dopiero co się będzie zaczynał, um, zaczynały studia, będą się zaczynały. E, Słuchajcie, ja wyprowadziłam się do Warszawy tak naprawdę znając dwie osoby i tymi dwie, dwoma, dwiema osobami byli moi współlokatorzy, Adrian i Patrycja, których bardzo pozdrawiam, mimo że wiem, że tego nie oglądają. Ja akurat bardzo chciałam się wyprowadzić, pewnie też ze względu na to, że ja sama jako jedynaczka chciałam zobaczyć, czy dam sobie radę. I dałam sobie jak najbardziej radę.
I to nie jest w sumie nic strasznego. Słuchajcie, zawsze, dopóki nie mieszkacie na drugim końcu Polski, to możecie wracać na weekendy do rodziców, czy do przyjaciół chociażby, bo, bo różnie to w życiu bywa. Możecie też swoich przyjaciół zapraszać do siebie i tak dalej. Wszystko da się na, tak naprawdę ogarnąć i w momencie, w którym będzie się to traktowało na dużym luzie, no to będzie o wiele łatwiej, bo nie ma co się spinać, że jest źle i że się nikogo nie pozna, bo zapewniam Was, jest mnóstwo innych osób, które są też introwertykami, czy też są po prostu bardzo nieśmiali i nie warto przed sobą samym udawać, że tak nie jest i że wszyscy, nie wiem, są bardzo um, wyjściowi, tylko nie wy, bo tak nie jest. Czy znasz jakiś sprytny sposób na to, aby zorientować się, czy klasyk wydania M G jest skrócony? To się nie tyczy tylko wydań M G, bo um, to nawet to nie jest tak, że wydawnictwo M G skraca, bo do tego chyba nie mają w ogóle prawa, tylko chodzi o to, że wykorzystuje się czasami stare tłumaczenia, tłumaczenia, które już um, nie są objęte prawami autorskimi, czyli nie trzeba płac- płacić tłumaczowi za, za nie. Um, I takie tłumaczenia bardzo często nie są, nie były używane jako tłumaczenia, tylko na przykład opracowania jakiejś książki, tak jak to było w przypadku Maleńkiej Dorrit. Um, w tym, w tym króciutkim wydaniu, które ma dwieście stron, sama Maleńka Dorrit ma coś pod osiemset. Więc no to jest bardzo duża różnica i tamto faktycznie jest y, bardziej opracowaniem, takim przekładem y, pani, która to, to robiła. Ja obrałam taką formę, żeby sprawdzać po pierwsze, ile stron ma oryginał, jak to tam właśnie wygląda pod względem stronnicowym, a po drugie, żeby sprawdzać, kiedy umarł tłumacz, bo to jest chyba najłatwiejszy sposób. W przypadku Maleńkiej Dorrit pamiętam, że um, tamta tłumaczka już umarła y, coś sporo ponad sto lat temu, więc takim sposobem wiem, jak to tam wygląda. Wolisz czytać po polsku czy po angielsku? Wolę czytać po polsku, bo to mój ojczysty język, ale ym, sprawia mi również radość czytanie w języku angielskim. Natomiast nie przepadam za słuchaniem książek w języku angielskim, co jest w sumie ciekawe, bo moje pierwsze audiobooki takie, takie z których sobie zdawałam sprawę, zdawałam sobie sprawę, że ich słucham, właśnie były w języku angielskim. Nagrywam filmik, zaraz oddzwonię.
Dobrze, pa, pa, pa.
Pa, pa, pa. Ehm, skąd wzięła się Twoja miłość do literatury klasycznej? Nie wiem. <laughs> Chyba z tego, że przeczytałam Dziwne losy Jane Eyre i one naprawdę jakoś tak zmieniły moje postrzeganie literatury klasycznej, sprawiły, że się absolutnie w niej zakochałam. Chyba to, bo tak naprawdę nie jestem w stanie wskazać nic innego. Czy jest coś, co od zawsze chciałaś zrobić, ale brakuje Ci motywacji i czasu? E, chciałabym się zapisać na jakieś zajęcia taneczne, ale e, po pierwsze brakuje mi trochę czasu, po drugie e, Ja mam problem z pokazywaniem tego, jak się ruszam, dlatego że mam dosyć duży kompleks na temat, na temat, yy, duży kompleks na punkcie yy, mojej postury yy, i tego, jak chodzę i tak dalej, więc yy, to mnie blokuje, nawet nie brak motywacji czy czasu. Pokażesz kiedyś porównanie egzemplarza recenzenckiego i finalnego. Yy, te recenzenckie z tyłu mają informację, że to są egzemplarze recenzenckie i bardzo często nie mają żadnych detali. Na przykład jeżeli książka się świeci w egzemplarzu finalnym, no to egzemplarz recenzencki nie ma takich detali i czasami są drukowane na innym papierze. Czy przeszkadza Ci, jeżeli książka jest zniszczona lub sama ją zniszczysz podczas czytania? Jeżeli zniszczyłam moją, y, moją ciamajdowatością, no to wtedy jest mi przykro. <laughs> Natomiast jeżeli zniszczyłam, bo chciałam zniszczyć, bo coś mi, nie wiem, nie pasowało, no to nie mam z tym żadnego problemu. Jeżeli chodzi o książkę, którą mam od kogoś i jest ona zniszczona, to też mi to nie przeszkadza, dopóki książ- y, strony nie, nie wypadają. Jedna to tam jeszcze spoko, ale jak ma wypadać więcej, to już... Uch! Myślisz, że prestiż uczelni wyższej jest ważny podczas wyboru studiów? Nie. Ja uważam, że nie, ale wiem, że są osoby, które uważają, że tak. W jaki sposób planujesz pogodzić dwa kierunki studiów? W mądry. To jest moja odpowiedź na to pytanie. I słuchajcie, to by było na tyle. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania do mnie, no to pytajcie śmiało w komentarzach, ja Wam będę odpowiadała. Jeszcze chyba nie odpowiedziałam na to pytanie, ale też się często pojawia, ile mam lat. Póki co jeszcze dwadzieścia jeden, w listopadzie to się zmieni <laughs> i będę miała dwadzieścia dwa. Także to by było na tyle. Dajcie mi znać w komentarzach, jak Wy się nazywacie i ile macie lat. Zobaczymy, jaką mam tutaj społeczność. Ja Wam bardzo dziękuję, że oglądaliście. Cześć!